O mnie się nie martw osiem sezon odcinek dwanaście online na vod kropka t v p kropka p l w internecie za darmo po premierze w T V P dwa. O mnie się nie martw osiem odcinek dwanaście, odc. sto trzy, na vod kropka t v p kropka p l online za darmo w internecie po emisji w telewizji. O mnie się nie martw osiem odc. dwanaście w T V P dwa premiera w Pitek dwa tysiące pięćset pięć dwa tysiące osiemnaście, godzina dwadzieścia czterdzieści. Przedpremier serialu O mnie się nie martw osiem odcinek dwanaście w T V P dwa na stronie internetowej vod kropka t v p kropka p l jest prywatny. O mnie się nie martw osiem odcinek dwanaście w internecie, oto link. Zobacz dwukropek O mnie się nie martw osiem sezon odcinek dwanaście online w internecie na vod kropka t v p kropka p l. O mnie się nie martw osiem sezon odcinek dwanaście, odc. sto trzy, streszczenie, co się wydarzy? Milena, Paulina Komenda, robi wszystko, by Krzysiek, Paweł Domagała, znowu jej zaufa. Marta, Katarzyna Ankudowicz i Tomek, Tomasz Podhalski, mają odmienne wizje wesela i wspólnego kreskacia. A K, Joanna Domacka, zostaje laureatką prestiżowego konkursu, dzięki czemu jej lokale znajduje się na szczycie rankingu. Iga, Joanna Kulig, proponuje Sylwii, Aleksandra Adamska, stab współpracy z jej fundacji. Obie nieoczekiwanie stają się świadkami niepokojącej konfrontacji Magdy Gadomskiej, Anna Terpibowska, z roszczeniowym klientem. Tymczasem Marcin, Stefan Pawłowski, który broni pracownika zwolnionego za odmowę badania wariografem, przez przypadek odkrywa smutny tajemnic Magdy. Krzysiek dowiaduje się, jak zakończył się poprzedni związek Mileny. Chcesz wiedzieć więcej o serialach? Znak zapytania odwiedź nas na Facebooku.